Ze studia Voice House seria podcastów Sport in Brief. W koszykarskiej lidze N B A doszło do najbardziej nieoczekiwanego transferu dwudziestego pierwszego wieku. Luka Doncić, słoweński supergwiazdor, jeden z najwybitniejszych zawodników młodego pokolenia, przestanie być graczem Dallas Mavericks. Jego klub, ku zaskoczeniu całego koszykarskiego świata, wymienił go do Los Angeles Lakers za inną gwiazdę, Anthony'ego Davisa.
When you came to us during break with this news, I d- couldn't believe it. I still, I'm still <laughs> somewhat thinking it's a hack. I just, it, it's really hard to fathom the thought process from moving on from Luka Doncic.
Trzydziestodwuletni Davis to wybitny gracz, mistrz N B A z dwa tysiące dwudziestego roku, ale jego kariera w zawodowej koszykówce dobiega końca. Tymczasem dwudziestopięcioletni Doncić to obecnie jeden z najlepszych graczy N B A. Tylko w zeszłym roku doprowadził zespół z Dallas do finałów i zajął trzecie miejsce w głosowaniu na najbardziej wartościowego gracza całej ligi. A przecież najlepsze lata ma jeszcze przed sobą. Spędzi je jednak w Los Angeles jako fundament przyszłości drużyny Lakers. Tu szykuje się przebudowa. Wielkimi krokami zbliża się emerytura innej legendy, LeBrona Jamesa. Czterdziestoletni James ma przed sobą nie więcej niż dwa, trzy sezony gry, a obecność Doncicia w klubie zwiększy jego szanse na ostatni w karierze tytuł mistrzowski. Informacja o transferze Doncicia nie była jednak jedyną, która wstrząsnęła amerykańskim sportem. Równie dużym echem w halach i na stadionach odbiła się decyzja prezydenta Trumpa dotycząca rozpoczęcia wojny celnej z Kanadą, Meksykiem i Chinami. Tak reagowali na nią kibice Toronto Raptors, jedynej kanadyjskiej drużyny w N B A. Mecz odbywał się w Toronto w dniu ogłoszenia rozporządzenia przez Trumpa. Kanadyjski tłum buczał przez cały czas trwania amerykańskiego hymnu. Następnie reagował potężnym aplauzem na hymn Kanady. Trump podpisał dokument, który przewiduje nałożenie dwudziestopięcioprocentowych ceł na towary z Kanady i Meksyku. Duńscy piłkarze ręczni po raz czwarty z rzędu zdobyli tytuł Mistrzów Świata. Jednocześnie był to dla nich trzydziesty siódmy mecz z rzędu na mundialu bez porażki. Ostatni raz przegrali w dwa tysiące siedemnastym roku. W tegorocznym spotkaniu finałowym pokonali współgospodarzy mistrzostw Chorwatów wynikiem trzydzieści dwa do dwudziestu sześciu. Zwycięstwo Duńczyków oznacza także, że Domagoj Duvnjak, legenda chorwackiej piłki ręcznej, zakończy karierę bez złotego medalu wywalczonego na dużej imprezie. Trzydziestosześciolatek ma na swoim koncie między innymi olimpijski brąz oraz srebro i brąz Mistrzostw Świata. Teraz Do swojego dorobku dołożył kolejne srebro. Trzecie miejsce zdobyli Francuzi, którzy po zaciętym meczu wygrali z Portugalczykami trzydzieści pięć do trzydziestu czterech. Z kolei dla Polaków był to najbardziej rozczarowujący turniej w historii startów na Mistrzostwach Świata. Biało-czerwoni zajęli czwarte miejsce w grupie i nie awansowali do dalszego etapu rozgrywek. Na pocieszenie wygrali mini turniej o Puchar Prezydenta Międzynarodowej Federacji Piłki Ręcznej, który zapewnił im dwudzieste piąte miejsce. Kolejny mundial w Niemczech w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Robert Lewandowski uratował F C Barcelonę przed blamażem w meczu Ligi Hiszpańskiej przeciwko walczącemu o utrzymanie zespołowi Alaves. Polski napastnik zdobył jedynego gola w tym spotkaniu, dzięki czemu jego zespół zanotował komplet punktów. Tym samym zmniejszył stratę w tabeli do lidera Realu Madryt. Teraz wynosi ona cztery oczka. W bramce Barcelony po raz kolejny wystąpił Wojciech Szczęsny. Gol w meczu z Alaves był dla Lewandowskiego osiemnastym trafieniem w tym sezonie. Lewy umocnił się dzięki temu na szczycie klasyfikacji strzelców hiszpańskiej ekstraklasy. Drugi w rankingu Kylian Mbappé z Realu Madryt ma na swoim koncie piętnaście bramek. W najbliższy weekend obaj zawodnicy będą mieli szansę poprawić swoje wyniki. Barcelona zagra na wyjeździe z Sevillą, a Real zmierzy się w derbach Madrytu z Atletico. Na koniec jeszcze jeden hit transferowy, tym razem z udziałem Polaka. Nikola Zalewski oficjalnie stał się piłkarzem legendarnego Interu Mediolan. Trafił tam na zasadzie wypożyczenia ze stołecznej A S Romy. W umowie jest jednak zawarta opcja definitywnego transferu, jeżeli Zalewski sprawdzi się w nowych barwach, a jest na to duża szansa. Polak zaliczył zresztą debiut marzeń i to od razu w meczu najważniejszym z możliwych – derbach Mediolanu. Inter przegrywał z A C Milanem zero do jednego do trzeciej minuty doliczonego czasu gry. W samej końcówce Zalewski zanotował jednak finezyjną asystę klatką piersiową, która uratowała remis. Polak pojawił się na murawie w siedemdziesiątej szóstej minucie spotkania. Tak o debiucie Zalewskiego mówił główny trener Interu Mediolan. Dał dobrą zmianę. Ma jakość. Brakowało nam kogoś takiego. Jestem zadowolony. On nam pomoże, tak mówi trener. Przypomnijmy, że w składzie Interu od połowy zeszłego roku gra także inny reprezentant Polski Piotr Zieliński. To było Sport in Brief od Voice House. Polecamy się zawsze rano na kanale Jarosław Kuźniar in Brief.